To było do miniaturki. Ech, uwielbiam. Po prostu, czy to nie jest wspaniałe, kiedy ty masz kartę? Dla przykładu, bo mam pod ręką. Bo musiałem się pochwalić w tamtym odcinku. Czy tam dwa odcinki temu, już nie pamiętam kiedy to był. Nagrywam większość tego samego dnia. Chwaliłem się tą kartą. Powiedzmy, że ta karta, ja ją wystawię za dychę. Pewnie nie jest warta dychę, ale fajny insercik, więc kosztuje dyszkę. I zapomniałem, co chciałem powiedzieć. A, dobra, już wiem. No i typ ma kartę, chce się z nim wymienić, ale on ci wymienia tylko za osiemdziesiąt procent. I to dotyczy kart Pokémon. Tu wszystkie karty. On się wymienia tylko za osiemdziesiąt procent wartości. I to nie jest tak, że on ma, wiecie, stanowisko, własny sklep, czy coś takiego. <laughs> On jest zwykłą osobą. Taką jak ja, taką jak <laughs> wszyscy. Chyba że no, tak jak mówię, masz sklep. On jest normalną osobą, ile on chce osiemdziesiąt procent. On się wymienia tylko osiemdziesiąt procent, czyli, czyli on mi da kartę za osiem złotych i jak to jest dyszka, no to nikogo to nie obchodzi. A powiedzmy, że jest tysiąc złotych, to on mi da kartę za osiemset, za moją, która jest warta tysiąc. <laughs> Nie no, to jest dla mnie jakiś żart, naprawdę. I jest bardzo łatwa strategia na to. Wystarczy powiedzieć, o super, a ja się wymieniam <laughs> też za osiemdziesiąt procent i macie problem. <laughs> To znaczy on ma problem, bo ty chcesz za sto. No, na tym polega wymiana. Jak chcesz sprzedać kartę, to ją sprzedajesz, nie wymieniasz jej. Jeżeli proponujesz mi osiemdziesiąt procent, to to znaczy, że chyba chcesz się... A nie wiem. Może to tylko ja, to chyba znaczy, że chcesz się jej pozbyć. Więc ją sprzedaj. Skoro ta karta ma iść na sprzedaż, to ją sprzedajesz. Mówię, że nie jesteś sklepem, nie jesteś stanowiskiem na tych wydarzeniach. To powinno być sto procent i sto procent według mnie. Wiadomo, tak jak mówiłem, no jak jest dycha osiem, no to można odpuścić. Jak jest sto dziewięćdziesiąt, no to też można odpuścić, jak bardzo chce się tą kartę, ale bądźmy szczerzy, nikt nie będzie narzekał, że stracił pięć złotych, jeżeli się wymieniałem na przykład o pięć stów, nie? No to wtedy wiadomo, ale według mnie to jest... <laughs> Ale to też głównie w kartach Pokémon, w kartach sportowych tak za bardzo się tego nie odczuwa. <laughs> Ale mnie to tak bawi, naprawdę. Więc w sumie o tym chciałem pogadać. <laughs> Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Hmm. To jest krótki termin, filmek, prosto i na temat. <laughs> I nie będę przedłużał w sumie już. Pa.